Kurwa, wysia wysiadaj, jakie dziecko?
Zabiorę dziecko i dam ci auto.
Jakie kurwa dziecko?
Zabiorę dziecko i oddam
Ja pierdolę, już, dawaj kurwa, kluczyk, dawaj
Dawaj kurwa kluczyk, dawaj kluczyk, dawaj kluczyk, daj
dziecko, zabiorę dziecko.
kluczyki, już, dawaj kurwa kluczyki.
kluczyk.
Dwie podstawowe sytuacje. Jesteście sami lub jesteście z dziećmi. Tutaj na przykład dwóch bandytów kradnie samochód. Ale pytanie jest takie, czy walczymy w takiej sytuacji? Zaznaczam tylko, że nawet w sytuacji dużego zagrożenia nie jest to takie oczywiste, że będziecie chcieli oddać wszystko, co macie. Pozbyć się samochodu, portfela, zegarka i wszystkich swoich kosztowności. To jest często polecane, ale nie zawsze.
Czy samochód jest ważny w takiej sytuacji? Nie.
Kiedy więc oddajemy wszystko to, co najcenniejsze, a kiedy nie? Wszystko więc zależy od kontekstu i danej sytuacji. Ogromna ilość zmiennych w ułamkach sekund. Musicie wiedzieć, jak walczyć, musicie wiedzieć, jak negocjować i kiedy odpuszczać. Przede wszystkim musicie wiedzieć, jak rozpoznawać sytuacje niebezpieczne o wiele wcześniej. Dajcie mi znaka w komentarzu, jak wy byście zareagowali w takiej sytuacji. Zapraszam Was serdecznie do współpracy szkoleniowej. Nie bądźcie przerażeni, bądźcie przygotowani. Sprawdźcie koniecznie mój produkt online. Samoobrona bez bzdur, bez pierdół, samo mięso.